Zróbcie ze mną tą pyszną przekąskę ze śledziem, jak szuba, ale trochę inaczej składana. Mam dwa trzy buraki pieczone w dwustu stopniach przez jedną godzinę. Obrałam i kroję w bardzo cienkie plastry. Mam również marchewkę ugotowaną i ziemniaki, jak na sałatkę, tylko starte na tarce o grubych oczkach. No i śledzie po wiejsku, których sobie kilka osączę zaraz z zalewy. Buraki układam na folii spożywczej, tak żeby nachodziły jeden plaster na drugi, bo inaczej nam się rozwalą. Spróbujcie, żeby były jak najcieńsze plastry. Układamy z nich kwadrat albo prostokąt. Na to starta ugotowana marchewka. Mam dwie takie nieduże, może być jedna duża. Rozkładam na całości. Na to wyciskam majonez. Wszystkie składniki wypisałam Wam również w opisie pod filmem. I solę odrobinę. No i teraz starty ugotowany ziemniak lub dwa małe. Również po wierzchu odrobinę solę. Następnym razem dam jeszcze odrobinę majonezu właśnie na ziemniaki. I trzy ugotowane na twardo jajka pokrojone w kosteczkę. Pół czerwonej cebulki pokrojoną w kostkę. Wszystko oczywiście znowu solimy. I mam śledzie właśnie po wiejsku odsączone z zalewy. Przekroiłam je wzdłuż na dwa kawałki. Tych śledzi dałam sobie trzy lub cztery. I jeszcze drobniutki szczypiorek, żeby było coś zielonego. I zwijamy dzięki folii delikatnie w rolatkę. Jak gdzieniegdzie Wam się coś tam troszkę rozpadnie, to się w ogóle nie przejmujcie, zawińcie w folię. Dociskam brzegi i wstawiam najlepiej na noc do lodówki, albo chociaż na parę godzin. Po tym czasie rozbijam z folii delikatnie i kroję w plastry. Takie grubsze, około dwa trzy centymetry.
I układam na talerzu lub półmisku. Do środka dałam nie za dużo tego majonezu, więc dam sobie jeszcze na wierzch przed podaniem kleks na wierzchu. Ale równie dobrze możecie dać do środka jeszcze dodatkową warstwę właśnie z majonezu. Będzie się pięknie prezentować na stole. I z daleka zauważycie tą przekąskę. Polecam. Smacznego!